Wyobraź sobie, że jesteś najwęższym człowiekiem na świecie, historia Salomona cię zaskoczy. Mądrość Salomona uczyniła go podziwianym królem, ale czy wiesz, że on również stracił wszystko? Dowiedz się, jak najwęższy człowiek na świecie spadł z najwyższego miejsca. Salomon, syn Dawida i trzeci król Izraela, jest znany ze swojej mądrości. Kiedy wstąpił na tron, Izrael potrzebował stabilności i boskiego przewodnictwa. Już od młodości Salomon szukał Boga z czystym sercem. Jego podróż kulminowała w szczególnej prośbie do Boga, która miała odmienić jego życie i sposób rządzenia, podkreślając jego oddanie i pragnienie mądrości. Był najwęższym człowiekiem w historii, posiadającym królestwo pełne chwały, niezliczonych bogactw i świątynię, która stała się jednym z największych cudów świata. Ale oto zagadka. Jak ktoś tak mądry mógł stracić wszystko? Jaki był błąd, którego nie udało się uniknąć mimo całej mądrości świata? Przygotuj się na rozwiązanie tajemnic związanych ze wzrostem i upadkiem Salomona, króla, który uczy nas, że nie zawsze mądrość jest wystarczająca. Ciekawa historia Salomona. Chcemy usłyszeć Twoją opinię. Co sądzisz, co naprawdę doprowadziło do upadku najwyższego króla? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu poniżej. I nie zapomnij subskrybować kanału, aby otrzymywać więcej takich treści. Razem odkryjmy wielkie lekcje i tajemnice Biblii. Kiedy Salomon został królem, wiedział, że potrzebuje pomocy od Boga. Pewnej nocy w Gibeonie Bóg ukazał mu się we śnie i zaoferował jedno życzenie. Salomon, pokorny, poprosił o mądrość do sprawiedliwego rządzenia Izraelem, zamiast o bogactwa czy władzę. Ta prośba pokazała jego serce skierowane na dobro narodu i wiarę w Boga, aby go prowadził. Bóg był zadowolony z prośby Salomona, ponieważ nie poprosił o bogactwa ani pokonanie swoich wrogów. W zamian Bóg dał Salomonowi nie tylko mądrość, ale także bogactwa, cześć i długie życie, pod warunkiem, że będzie przestrzegał jego przykazań. Pokazało to, że Bóg błogosławi tych, którzy szczerze szukają Jego woli z pokorą, stawiając dobro innych ponad własne interesy. Mądrość Salomona ujawniała się w wielu momentach. Jednym z głośniejszych przykładów był sąd nad dwiema kobietami, które walczyły o dziecko. Salomon zaproponował podzielenie dziecka na pół, ale reakcja jednej z kobiet ujawniła, która była prawdziwą matką. Ponadto napisał przysłowia, pieśni i zbudował świątynię w Jerozolimie, umacniając czczenie Boga w kraju. Salomon uczy nas, że prawdziwa mądrość pochodzi od Boga i powinna być szukana z pokorą i altruizmem. Jego przykład pokazuje, jak boskie dary mogą pozytywnie odmienić społeczeństwo, jeśli są używane z celem i posłuszeństwem wobec Boga.
Jego życie jest wzorem, jak szukanie boskiej mądrości może przynieść błogosławieństwa wszystkim wokół nas. Salomon, syn Dawida, był trzecim królem Izraela i rządził z mądrością, przynosząc pokój i dobrobyt królestwu. Otrzymał w spadku silny i stabilny kraj, co pozwoliło mu skoncentrować się na wielkich projektach, takich jak świątynia w Jerozolimie. Jego wizja oraz mądrość obdarzona przez Boga uczyniły Izrael potężnym i szanowanym narodem w starożytnym świecie. Jednym z największych osiągnięć Salomona była budowa świątyni w Jerozolimie, zaplanowanej przez jego ojca, Dawida. Świątynia stała się centrum uwielbienia Boga oraz symbolem jego przymierza z Izraelem. Dzięki wielu zasobom i wyspecjalizowanej pracy Salomon zbudował wielką strukturę, a poświęcenie świątyni wzmocniło wiarę i tożsamość ludu Izraela. Jeśli ta historia wzbudziła twoją ciekawość i skłoniła do refleksji nad wyborami i konsekwencjami w życiu, daj teraz lajka. Pokażesz w ten sposób, że jesteś połączony z tematami, które naprawdę mają znaczenie i pomożesz nam kontynuować tworzenie wspaniałych treści jak ta. Chcesz uczyć się razem z Salomonem? Salomon był wielkim liderem dyplomatycznym, zawierając sojusze z sąsiednimi narodami, takimi jak Egipt i Tyr. Wykorzystał traktaty i małżeństwa, aby zapewnić pokój i dobrobyt Izraelowi. Jego mądrość przyciągnęła takich gości jak królowa Sabei, która przybyła do Jerozolimy, aby osobiście zobaczyć jego bogactwo i wiedzę, co również wzmocniło międzynarodowe relacje Izraela. Za panowania Salomona Izrael rozwinął się gospodarczo. Zachęcał do handlu z innymi narodami i inwestował w infrastrukturę, taką jak pałace i drogi, które pomogły poprawić stan królestwa. Ponadto Salomon pomógł stworzyć bogatą produkcję literacką, z przysłowiami i pieśniami, które wpłynęły na przyszłe pokolenia i wzbogaciły kulturę izraelską. Panowanie Salomona pozostawiło głęboki wpływ na Izrael i starożytny świat. Jego mądrość i wielkie projekty, takie jak świątynia w Jerozolimie, stanowiły szczyt monarchii izraelskiej. Niemniej jednak, jego dziedzictwo uczy również o ważności podążania za zasadami Boga, aby błogosławieństwa i osiągnięcia trwały przez pokolenia. Panowanie Salomona uznaje się za najprosperujący okres Izraela. Otrzymał silne królestwo po swoim ojcu, Dawidzie, i wykorzystał swoją boską mądrość, aby przekształcić Izrael w centrum bogactwa i władzy. Pod jego rządami kraj żył w pokoju, rozrósł się gospodarczo i wyróżniał się kulturalnie, czyniąc Salomona jednym z największych królów starożytnej historii. Salomon wzbogacił się dzięki handlowi, podatkom od królestw wasalnych oraz sojuszom dyplomatycznym. Stworzył szlaki handlowe łączące Izrael z miejscami takimi jak Egipt, Arabia i Indie. Porty, takie jak Ezjongeber, ułatwiały handel złotem, srebrem i przyprawami, podczas gdy podatki od sąsiednich ludów przyczyniły się do zwiększenia bogactwa królestwa, które rosło dzięki swojej sławie i potędze. Bogactwo Salomona było widoczne w jego pałacach i wielkich projektach. Zbudował pałace z cedru i złota, a jego tron, wykonany z kości słoniowej i czystego złota, symbolizował jego władzę.
Srebro było tak powszechne jak kamienie w Jerozolimie. Salomon posiadał również wiele luksusowych dóbr, takich jak importowane wozy i konie, które świadczyły o jego wielkości i statusie. Sława Salomona jako najbogatszego i najmądrzejszego króla przyciągnęła przywódców innych krajów. Królowa Sabei udała się do Jerozolimy, aby zobaczyć jego bogactwo i mądrość, była pod wrażeniem i ofiarowała cenne dary. To jeszcze bardziej zwiększyło sławę Salomona, a Izrael stał się potęgą szanowaną na całym świecie, sojusznikami i wielbicielami na całym świecie. Panowanie Salomona było szczytem chwały Izraela, ukazując spełnienie obietnic Bożych. Jego bogactwo i mądrość przeszły do historii jako przykłady wielkości. Jednak jego życie również uczy, że chociaż bogactwa są ważne, prawdziwa chwała polega na utrzymaniu wiernego przymierza z Bogiem, który jest źródłem wszelkich błogosławieństw. Salomon był królem nie do powstrzymania aż do momentu, gdy podjął decyzję, która wszystko zmieniła. Jak to się stało, że on, najmądrzejszy ze wszystkich, stracił wszystko? Odpowiedź jest szokująca. Panowanie Salomona było okresem pokoju i stabilności w Izraelu. Po czasach wojen za panowania Saula i Dawida, Salomon odziedziczył zjednoczone i silne królestwo. Pokój nie wynikał tylko z podbojów militarnych, ale także z mądrości Salomona i jego inteligentnego przywództwa, które zapewniły harmonię w kraju i szacunek innych ludów. Bóg obdarzył Salomona niezwykłą mądrością, która pomogła mu rządzić sprawiedliwie. Używał swojej mądrości do rozwiązywania sporów i tworzenia prawa, które utrzymywało porządek w królestwie. Jednym z najsłynniejszych przykładów była decyzja, która kobieta była matką dziecka, co pokazało jego wielki roztropność i zdobyło zaufanie ludu do jego przywództwa. Salomon wykorzystał swoją mądrość do zawierania sojuszy z sąsiednimi krajami, takimi jak Egipt i Tyr. Sojusze te zapewniały bezpieczeństwo i promowały handel. Niektóre z tych partnerstw zostały zawarte za pomocą małżeństw politycznych, co gwarantowało, że Izrael żył w pokoju i dobrobycie, bez potrzeby wojen, tworząc atmosferę współpracy i przyjaźni. Pokój za panowania Salomona pozwolił Izraelowi rozwijać się gospodarczo i kulturalnie. Handel międzynarodowy wzrósł, przynosząc bogactwa do kraju. Salomon zbudował również świątynię jerozolimską, która symbolizowała jedność Izraela. W tym czasie zachęcał również do tworzenia mądrości i literatury, takich jak przysłowia, które miały wpływ na pokolenia. Panowanie Salomona jest zapamiętane jako okres pokoju i bogactwa, kiedy Izrael stał się szanowaną potęgą. Jego mądre przywództwo pokazało, że prawdziwa stabilność pochodzi z dążenia do harmonii, a nie tylko z siły.
Jego dziedzictwo uczy również, że trwały pokój pochodzi z wierności Bogu, który jest podstawą wszelkich błogosławieństw. Salomon zawarł wiele małżeństw politycznych, aby wzmocnić Izrael i zapewnić jego pokój. Żeniąc się z księżniczkami z sąsiednich królestw, stworzył ważne sojusze, które przyniosły bezpieczeństwo i dobrobyt. Te małżeństwa pomogły uniknąć wojen i promować handel. Były również sposobem Salomona na zapewnienie, że Izrael będzie szanowany przez inne kraje i żył w harmonii. Jednym z najważniejszych małżeństw Salomona było to z córką faraona Egiptu. Pomogło to zawrzeć pokój z Egiptem, który wcześniej był wrogiem Izraela. To małżeństwo przyniosło stabilność w regionie i pozwoliło Salomonowi rządzić bez obaw o inwazję. Jednakże przyniosło również wyzwania, takie jak nowe wpływy religijne w królestwie. Oprócz córki faraona, Salomon poślubił księżniczki z innych królestw, takich jak Tyr, Amen i Moab. Te małżeństwa pomogły utrzymać pokój na granicach Izraela i rozszerzyć jego sojusze. Niemniej jednak, niektórzy Izraelici podejrzewali te sojusze z powodu czczenia obcych bogów, którzy zaczęli wpływać na kulturę Izraela i jego zwyczaje religijne. Obce żony Salomona wprowadziły swoje religie do Izraela, umożliwiając budowę ołtarzy dla obcych bogów. To osłabiło wiarę w Boga, ponieważ wielu Izraelitów zaczęło czcić innych bogów. Choć te praktyki były częścią jego sojuszy politycznych, spotkały się z krytyką ze strony przywódców religijnych, którzy traktowali je jako zagrożenie dla czystości wiary izraelskiej. Sojusze Salomona przyniosły pokój i dobrobyt Izraelowi, ale również przyczyniły się do duchowego upadku królestwa. Chociaż te sojusze były korzystne dla wzrostu i stabilności Izraela, doprowadziły także do wprowadzenia obcych praktyk religijnych. Panowanie Salomona pokazuje, jak sojusze mogą być potężne, ale również mają trwały wpływ. Salomon rozpoczął swoje panowanie z mądrością i oddaniem Bogu, co przyniosło pokój i dobrobyt Izraelowi. Dokonał wielkich czynów, takich jak budowa świątyni jerozolimskiej, symbolizującej przymierze z Bogiem. Jednak z upływem czasu Salomon oddalił się od swojej wiary, głównie z powodu sojuszy z obcymi kobietami, co miało wpływ na przyszłość Izraela. Salomon poślubił wiele kobiet z innych królestw, takich jak Egipt, Tyr i Moab, aby zawrzeć sojusze polityczne i zapewnić pokój. Niemniej jednak, te żony wprowadziły swoje własne religie i wierzenia, które były odmienne od wiary w Boga, którą wyznawał Izrael. Salomon, pod ich wpływem, pozwolił na czczenie obcych bogów, co osłabiło wiarę Izraela. Z powodu obcych żon Salomon zbudował ołtarze dla bogów pogańskich, takich jak Estart i Moulak, w Jerozolimie. Było to wbrew przykazaniu Boga, który zakazał czczenia bożków. Pozwalając na bałwochwalstwo, Salomon naruszył duchowość Izraela i oddalił ochronę Bożą, przynosząc negatywne konsekwencje dla królestwa. Oddalenie się Salomona od Boga miało poważne konsekwencje.
Bóg wysłał proroka, aby ostrzegł go, że królestwo zostanie podzielone po jego śmierci jako kara za jego czyny. Ponadto niektóre plemiona zbuntowały się przeciwko Salomonowi i jego następcy. Upadek duchowy doprowadził do podziałów i napięć politycznych, osłabiając królestwo Izraela. Po śmierci Salomona Izrael podzielił się na dwa królestwa, Izrael i Judę, co było wynikiem jego oddalenia się od Boga. Kolejne pokolenia zmagały się z problemami bałwochwalstwa i brakiem wierności Bogu. Panowanie Salomona pokazuje, że mimo wielkich osiągnięć, prawdziwa stabilność i dobrobyt narodu zależą od wierności Bogu. W pierwszych latach swojego panowania Salomon był bardzo wierny Bogu. Szukał boskiej mądrości i został obdarzony pokojem, dobrobytem i sukcesem. Budowa świątyni jerozolimskiej była wielkim osiągnięciem, symbolizującym przymierze między Bogiem a ludem Izraela. Jednak z biegiem czasu Salomon oddalił się od Bożych przykazań, co miało wpływ na przyszłość Izraela. Jednym z głównych powodów utraty wierności Salomona było poślubienie wielu obcych kobiet. Te małżeństwa miały na celu tworzenie sojuszy politycznych, ale żony przyniosły ze sobą swoje własne wierzenia religijne. Pod ich wpływem Salomon pozwolił na budowę ołtarzy dla obcych bogów, co było wbrew Bożym przykazaniom zakazującym czczenia bożków. Pozwalając na czczenie obcych bogów, Salomon bezpośrednio złamał przykazania Boga. To wpłynęło na życie duchowe Izraela, osłabiając wiarę, która była wcześniej ustanowiona. Bałwochwalstwo rozprzestrzeniło się po królestwie, co zaszkodziło relacji Salomona z Bogiem, wywołując kryzys duchowy, który sprawił, że królestwo straciło Bożą ochronę i jego błogosławieństwa. Bóg, widząc nieposłuszeństwo Salomona, wysłał proroka, aby ostrzegł go, że królestwo zostanie podzielone po jego śmierci. Była to kara za wprowadzenie bałwochwalstwa do Izraela. Po jego śmierci królestwo podzieliło się na dwa: Królestwo Północne, Izrael, i Królestwo Południowe, Judę, co spowodowało konflikty i niestabilność polityczną oraz duchową. Utrata wierności Salomona przyniosła poważne konsekwencje dla niego samego i dla Izraela. Podział królestwa i oddalenie się od Boga zapoczątkowały trudny okres dla ludu. Przykład Salomona uczy, że aby naród był stabilny i prosperujący, niezbędne jest utrzymanie wierności Bogu, unikanie nieposłuszeństwa i bałwochwalstwa. Panowanie Salomona rozpoczęło się od mądrości, bogactwa i stabilności. Jednak z upływem czasu jego duma i wprowadzenie bałwochwalstwa spowodowały wielki upadek duchowy i polityczny. Choć był najwęższym królem, Salomon dał się wpłynąć zewnętrznym czynnikom, pozwalając na praktyki sprzeczne z zasadami Boga, co przyniosło poważne konsekwencje dla Izraela. Z biegiem czasu Salomon stał się dumny ze swojej mądrości i bogactwa. Zamiast nadal szukać pomocy Boga, zaczął ufać sobie samemu. Ta duma sprawiła, że oddalił się od zasad, które na początku wyznawał, i pozwolił, by bałwochwalstwo rozprzestrzeniło się w Izraelu. To osłabiło stabilność królestwa i jego relacje z Bogiem.
Największym błędem Salomona było pozwolenie, aby jego obce żony wprowadziły pogańskie praktyki do Izraela, takie jak budowanie ołtarzy dla bogów, takich jak Estart i Moulak. Choć na początku podążał za wiarą Boga, uległ presji politycznej i tolerował bałwochwalstwo. Złamało to przykazania Boga, wpływając na relacje Salomona z nim oraz na wiarę ludu. W odpowiedzi na nieposłuszeństwo Salomona Bóg oznajmił, że królestwo zostanie podzielone po jego śmierci. Bałwochwalstwo osłabiło zobowiązanie Izraela wobec Boga, a królestwo podzieliło się na dwa: Izrael na północy i Judę na południu. Ten podział spowodował konflikty i niestabilność, odzwierciedlając wpływ dumy i bałwochwalstwa Salomona na przyszłość królestwa. Pomimo obiecującego początku, panowanie Salomona zakończyło się źle z powodu pychy i bałwochwalstwa. Wybory Salomona spowodowały podział królestwa i osłabienie duchowe Izraela. Jego przykład służy jako ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami oddalania się od Boga, pokazując, że pycha i nieposłuszeństwo mogą zniszczyć jedność i stabilność narodu. Życie Salomona pokazuje, jak mądrość jest jednym z największych darów, jakie człowiek może posiadać. Kiedy Bóg dał mu możliwość poproszenia o cokolwiek, Salomon poprosił o mądrość, by rządzić Izraelem. Ten wybór, pełen pokory, przyniósł wielkie błogosławieństwa, takie jak pokój i dobrobyt. Mądrość pomaga nam podejmować dobre decyzje, zawsze zgodne z zasadami Boga. Salomon rozpoczął swoje panowanie wierny Bogu, ale jego historia uczy nas, jak ważne jest utrzymanie tej wierności przez cały czas. Pod wpływem swoich żon i sojuszy politycznych oddalił się od Boga, pozwalając na bałwochwalstwo. To osłabiło królestwo i podzieliło je. Historia Salomona przypomina nam, że posłuszeństwo Bogu musi być stałe, nie tylko w określonych momentach. Salomon miał możliwość poproszenia Boga o cokolwiek, a wybrał mądrość, stawiając sprawy duchowe i dobro narodu na pierwszym miejscu. Jednak z biegiem czasu pycha i sojusze polityczne zaczęły zajmować coraz więcej miejsca w jego życiu. Jego upadek duchowy pokazuje, jak łatwo jest stracić z oczu to, co naprawdę ważne, jak wierność Bogu w obliczu zewnętrznych nacisków. Historia Salomona uczy nas, że nasze wybory mają trwałe konsekwencje. Złe decyzje, takie jak pozwolenie na bałwochwalstwo, podzieliły królestwo i osłabiły duchowo Izrael. Wybory te wpłynęły nie tylko na Salomona, ale także na przyszłe pokolenia. Uczy nas to, że nasze wybory mogą mieć głęboki wpływ, który dotyczy nie tylko naszego życia, ale także życia innych osób wokół nas. Salomon pokazuje nam, że pokora i duchowa czujność są kluczowe dla utrzymania naszej mądrości i posłuszeństwa Bogu. Kiedy poprosił o mądrość, był pokorny i osiągnął wielkie rzeczy. Jednak pozwalając, by pycha nim kierowała, utracił duchową równowagę. Jego życie uczy nas, że aby utrzymać naszą wiarę, musimy być czujni i zawsze szukać kierunku od Boga, nawet w chwilach sukcesu. Salomon, syn Dawida, rozpoczął swoje panowanie z wielką mądrością, co sprawiło, że jego rządy prosperowały.
Kiedy Bóg zaoferował mu spełnienie dowolnego życzenia, poprosił o mądrość, aby sprawiedliwie rządzić. Jego mądre decyzje, takie jak słynny wyrok dotyczący dwóch kobiet, sprawiły, że jego królestwo rosło w pokoju i dobrobycie. Zbudował także świątynię w Jerozolimie, co świadczyło o jego więzi z Bogiem. Mimo obiecującego początku, Salomon z biegiem czasu oddalił się od nauk Boga. Jego zagraniczne żony wpłynęły na niego, aby przyjął pogańskie praktyki, takie jak budowa ołtarzy dla fałszywych bogów. To nieposłuszeństwo osłabiło duchowość ludu Izraela. Królestwo, które wcześniej było skoncentrowane na Bogu, zaczęło odbiegać od jego nauk, a błogosławieństwo Boże zostało utracone. Nieposłuszeństwo Salomona miało poważne konsekwencje. Bóg zapowiedział, że po jego śmierci Królestwo Izraela zostanie podzielone. W ten sposób Królestwo Północne, Izrael, i Królestwo Południowe, Juda, się rozdzieliły, przynosząc niestabilność i konflikty. Podział ten odzwierciedlał utratę jedności i wierności Bogu, pokazując, jak błędne decyzje lidera mogą wpłynąć na cały naród. Dziedzictwo Salomona jest zarówno mądrością, jak i ostrzeżeniem. Jego mądrość przyniosła dobrobyt, ale jego upadek duchowy i błędne wybory pokazały, że nawet najmądrzejsi mogą zawieść, jeśli oddalą się od Boga. Historia Salomona uczy nas, że bez pokory i czujności nawet największy sukces może zostać utracony, przypominając nam o znaczeniu wierności Bogu. Salomon uczy nas, że mądrość jest cennym darem, ale wymaga utrzymania jej przez posłuszeństwo Bogu. Jego historia pokazuje, jak pycha i wpływy zewnętrzne mogą nas zbłądzić. Prawdziwe dziedzictwo Salomona to nauka, że nawet przy wielkich osiągnięciach nieustanna wierność Bogu jest kluczowa, by uniknąć upadku i zapewnić udane życie. Czy ta historia cię poruszyła? Chcielibyśmy poznać twoje zdanie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi refleksjami na temat wzlotów i upadków życia Salomona. A jeśli lubisz treści, które skłaniają do refleksji i niosą potężne lekcje, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Razem odkryjmy wielkie tajemnice i nauki zawarte w Biblii.